Dzisiaj będzie naprawdę niezła akcja. Otóż słuchajcie, dzisiaj postanowiłem, że przebiorę się, słuchajcie, za prawdziwego Sonika. No może tak nieprawdziwego dosłownie, ale słuchajcie, jestem dzisiaj, uwaga, Sonic biedny ja jestem. W każdym razie, słuchajcie, dzisiaj udaję biednego Sonika, słuchajcie, który wbije na serwer youtuberów i będzie, słuchajcie, prosił ich o pet. Tak, moi drodzy, dzisiaj, słuchajcie, jesteśmy na serwerze, gdzie są, słuchajcie, youtuberzy, których, słuchajcie, zaraz wam pokażę i opowiem wam, słuchajcie, o co w ogóle chodzi. W każdym razie dzisiaj będziemy prosić, słuchajcie, youtuberów właśnie o pety, słuchajcie, udając Sonika takiego jak ja, bo słuchajcie, no to jest taki Sonic za jeden złoty, no tak dosłownie, słuchajcie. W każdym razie pamiętajcie, by koniecznie zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem. Pamiętajcie, by koniecznie napisać w komentarzu wasz nick, słuchajcie, z Robloxa. No i pamiętajcie, aby koniecznie, moi drodzy, wpaść na Discorda, Instagrama, grupę w Robloxie i napiszcie w komentarzu swój nick z Robloxa, ponieważ, słuchajcie, już pojutrze będą wyniki konkursu, słuchajcie, na peta sto osiemdziesiąt trylionów, więc pamiętajcie, a my, słuchajcie, piszemy w takim razie do chłopaków, bo słuchajcie, są tutaj też youtuberzy, którzy są naprawdę, słuchajcie, bo bardzo bogaci. No i zobaczymy, czy pomogą takiemu biednemu Sonicowi, jakim jestem ja, no moi drodzy. Zobaczcie w ogóle peta jednego, którego nazwałem, słuchajcie, Pet Sonic, więc słuchajcie, no tak spoko. Więc moi drodzy, piszemy, uwaga. Siema, jestem biedny Sonic, please pomóżcie. Piszę, słuchajcie, z błędami jakby co, tak żeby było, moi drodzy, taki biedny. Słuchajcie, siema, jestem biedny Sonic, please pomóżcie. O, zobaczcie, Rost napisał, słuchajcie, to jest właśnie Rost i Mandy ogólnie tutaj są, słuchajcie. Siema Sonic, napisał Rost. Siema, please pomocy. Zobaczcie, tu jest, o, zobaczcie, ktoś tam daje trade'a. Ej, zobaczcie, zobaczymy, czy Sonicowi pomogą szybko. Zobaczcie, Dog, no nie, Dog, no nie chce nam chyba dać Doga, no nie. Nie, no ej, no, no już się skancelował, no nie. No peta jakiegoś dobrego, panie prezesuniu. Peta jakiegoś dobrego, panie prezesuniu, naprawdę, poratuje pan. Poratuj pan petem. Od suniów nie wyzywa. Co? Aha, od suniów nie wyzywaj. No to jest prezesunio, no to jest wyzwisko? No nie wiem. Ale zobaczymy kolejnego trade'a. Ej, może ktoś nam coś da, proszę. Nikola A A E E I. Ona musi nam coś dać, słuchajcie. To jest chyba, to jest ona, ona musi nam coś dać. Ja mam tylko tego kota. O, zobaczcie, sto osiemdziesiąt dwa miliony. O nie, o nie, chyba mój trade. No właśnie. No nikt mi nie chce pomóc. Please, Rost. A Sonic, jestem twój fan. Naprawdę, słuchajcie, on musi pomóc. Mogę ci dać rapera? Jakiego rapera? O czym on mówi? Taki, jaki raper? A co? Jak coś tam, coś tam ofertę. Bij na spawn, na pewno, słuchajcie, gdzie on w ogóle może być? Gdzie może być ten Rostek, słuchajcie? O, zobaczcie, jest Rost, zobaczcie, jest Rostek. Zobaczcie, jakie on ma pety, no co jest? Idę. No fajnie, ale mógłby mi coś dać. Please, no daj peta. Proszę, no jestem naprawdę. Jestem szybki. You like rap? E, no, no, no nie, no może, no nie. Jakby, no nie, ja tylko biegam. Ja biegam tylko. Faster than me. Aha, co faster than me? A czy on chce, żebym się z nim ścigał? O nie, słuchajcie, nie mam tu żadnych upgrade'ów. Co, co, co? Do V I P strefy start? Ej, co, co, co? Ej, dobra, a on się ze mną biegać, słuchajcie, no nie, on się bawi ze mną, zobaczcie, on się ze mną bawi, no nie, no nie, no Rost, no co on robi? No nie, no zobaczcie, jak on się bawi ze mną, no trudno, nie. Nie, no dobra, jestem nubem. Sonikiem nubem. Please, pomóż mi. Rosno, Rostek. Co, co, co? Jaki you like rap? Nie, słuchajcie, niech on mi pomoże, no. No, Mandy chociaż! Mandy, lubię cię! Naprawdę, słuchajcie, o, o, oglądam! Zobaczcie, o, Mandy dał znak zapytania! Dobra! O, zobaczcie, zobaczcie, napisałem Mandy'emu, że teraz lubię go i teraz zobaczcie, rozpię teraz trade'a, no co jest? Zobaczcie, e, napiszę chyba, jesteś dużo lepszy niż Rost, bo Rost nie chce mi pomóc. X D, aha, napisał X D. No dobra, ale no Rost, to zobaczcie, dał mi trade'a, Rost, please, to ja mam tylko to naprawdę. Kupię cię. On chce mnie kupić? Eee, nie. Możesz mi dać peta. Za ile petów są? Ej, on chce mnie kupić! On chce mnie kupić za pety! Ej, dobra. Eee, e, nie wiem, nie wiem, no to dużo chociaż, nie wiem. Co najmniej pięćdziesiąt trylionów. Słuchajcie, on chce mnie kupić, co jest grane? Nie. O nie, słuchajcie, co ty kupujesz? Ej, słuchajcie, on pisze to Rosta coś w ogóle. No nie no, jak on mi da... On mi peta siedemdziesiąt dwa tryliony. Zobaczcie, pet siedemdziesiąt dwa tryliony, co jest? Ej, to jest jakiś podrabianiec? Zobacz na niego, no co jest, Mandy mnie wyzywa, że jestem prawdziwym Soniciem. Ej, dobra, słuchajcie, mamy peta siedemdziesiąt trylionów, co jest? Co my dostaliśmy? Okej, teraz tańczy Sonic. On mi chce, żeby teraz tańczył, co jest? Dance, nie wiem. Dance, dance dwa. Nie wiem, dobra, tańczę, tańczę, zobaczcie, on chce, żeby tańczył, to tańczę, zobaczcie, nie no. Właśnie stałem się Soniciem należącym do Rosta. Kupiłem cię, no, no ma rację, słuchajcie. Napiszemy tak: Mandy, chcesz mnie odkupić? Może słuchajcie, Mandy chce mnie odkupić. Ten zakup, co ten zakup? Słuchajcie, Mandy chyba nie lubi tego zakupu. Ej, no co jest, naprawdę. Mandy, mnie odkupić może chcesz. Jak ty nie jesteś Sonic? No jak to nie, no, no co? Ja nie jestem Sonic? A widziałeś mój nick? Dawaj, biegnij, dogonię ciebie, zobaczysz. No, no fajnie, bo ja mam upgrade'ów. No fajnie, może mnie, po prostu co jest? No fajnie, że jest szybszy, no fajnie, fantastycznie. No nie, nie śmiej się, pomóż mi. Taki nie za dobry X D, no co mnie wyzywa, że jestem złym Soniciem? No nie no, Rost, super zakup. No jeszcze wyzywa Rosta, że, mnie, że kupił złego Sonika. No nie, no dobra, dobra. E, Mandy, odkup mnie. No nie, no jeszcze pytał. Proszę, Mandy, odkup mnie. Po co ty mi? Ej, słuchajcie, po co ja mu mogę być? Ej, po co ja mu mogę być? Ej, hem, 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 eee, o wiem! Co on napisał? siedemdziesiąt trylionów plus sprzedam Sonika useless. Rost chce mnie sprzedać. No nie no, Rost! Gdzie on jest? Mandy, kup mnie, a dam ci coś fajnego. Dobra, Mandy, kup mnie, a dam ci coś fajnego. Super. Ej, zobaczcie, co Rost napisał? dziesięć milionów trylionów. No nie, no to są żarty. Co Mandy napisał? On max dziesięć milionów warty. No nie, no ty jesteś więcej warty niż dziesięć milionów. Oni oszaleli, no Mandy, kim ty jesteś? Napisałem kup mnie za pół trylionów gemów. O, zobaczcie, Mandy mi dał trade'a, co jest? Zobaczcie, mamy trade'a od Mandy'ego. Ja mam chęć Axolotla, Domino złożył ofertę. Jaki Domino złożył ofertę? Ktoś złożył ofertę za mnie? No ej, a może Mandy chce mnie kupić? No jeden bilion, nie! No nie, no nie sprzedam się za tyle, nie! No nie, nie! Naprawdę, jeżeli on chce mieć swojego Sonika, to, to musi się wysilić. Byś był więcej warty teraz, no. <laughs> Nie, jest smutno. Nie no, słuchaj, to Mandy musi mnie więcej cenić. Dobra, dwieście pięćdziesiąt milionów gemów. Dobra, niech będzie, słuchajcie. dwieście pięćdziesiąt milionów gems. I Mandy może mnie kupić. O, zobaczcie, dał mi trade'a, zobaczcie, Mandy dał mi trade'a. Ej, może to świadczy, może chce, chce mnie kupić, zobaczcie. Czemu on dał ready? Czemu on nic nie dał? Ej, zaraz, zaraz. dziesięć gemów? No nie! Nie no, ej, ej, pięćdziesiąt trylionów oferta domino. No nie no, ej, no nie no. N- nie mniej niż dwieście milionów gemów. No nie dwieście, zobaczcie, on system nie żarty robi, no nie, nie. Chcę mieć swojego Sonika, to niech płaci. Nie, słuchajcie, napisałem więcej, naprawdę, no nie sprzedaj, zobaczcie, dwieście milionów gemów, no nie. Słuchajcie, nie, naprawdę nie no. dwieście tysięcy. Jeszcze trzy zera. Jeszcze trzy zera do tego. Więcej nie jest to warte. No ej, Mandy mnie wyzywa, no nie, to jest warte więcej. Moi drodzy, właśnie stałem się totalnie praktycznie dubowskim Sonikiem, który jest nic nie wart. Jak ty jednego gema wart nie jesteś. To oni mnie wyzywają, moi drodzy, smutek. Dobra, nie, ja wracam do spawna. A nie stać mnie, sorry. O, zobaczcie, Rostek złożył mi ofertę, co on mi chce dać teraz? Przecież jestem jeszcze jego, przecież to jest, jestem jego Sonikiem przecież jeszcze. Aha, czemu on mi dał? Tyle jesteś wart. <laughs> Nie. Nie, słuchajcie, nie. Czemu jestem tyle wart? Co? Ej, co on ze mną zrobił? Ej, co jest ze mną? Czy wy to widzicie? Co jest grane? Co się ze mną stało? Ej, nie no. A właśnie, przecież Mandy ma te komendy swoje admina. Ej, on specjalnie to chce zrobić, żebym nie mógł ofert przyjmować. Co jest grane? Ej, to jest serio niemiłe, widzicie? Mandy mi zrobił freakama, żebym nie mógł specjalnie ofert widzieć, które dostaję. Co jest? Nie, ja to wyłączam. Co on ze mną robi? Dobra. Ech, Mandy. Dobra, pięćset tysięcy gems. Dobra, słuchajcie, Mandy, pięćset tysięcy gemów, niech ci będzie. Masz, możesz mnie kupić za tyle. Dobra, słuchajcie, Mandy mnie za tyle kupi, naprawdę, ja sobie tylko wezmę prezenty. Teraz tylko sto. Trudno, naprawdę, okej. Och, dobra, je, dobra, mamy trend od Mandy'ego na pewno. Czy wy to widzicie? Za sto gemów, czy za sto tysięcy gemów, naprawdę. Za sto tysięcy mnie chce, nie no, moi drodzy. Sonika za sto tysięcy, słuchajcie, kup. Mandy nie sprzedam. Co? Nie sprzeda so Rosty sprzeda mnie teraz. Co jest? pięćdziesiąt... Dobra, słuchajcie, ja biorę to, co jest, słuchajcie, ja biorę to, co jest i naprawdę, słuchajcie, nie będzie lepiej. Nie będzie lepiej. Podatek. <laughs> Podatek nie. Możesz w abonament. Co, co, co? Od stu tysięcy K? Nie, moi drodzy, wiecie co? Nie, moi drodzy. O, może zmiks zmiksowana Milena może będzie chciała mnie kupić. Nie, słuchajcie. Dobra, Me Mandy, co chcesz ze mną zrobić? Wiem, słuchajcie, tak, wiem, nie umiem pisać, bo szybko piszę. Wiem, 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 spokojnie. Musisz przejść grę i mi to oddać? Eee, e, e, co? Że, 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 że e, e, nie, nie ma mowy nawet, słuchajcie, nie, ja to, ja to mam oddać wszystko? Nie, słuchajcie, nie, naprawdę, e, dobrze, co mam robić, słuchajcie, co on ode mnie chce? Oddaj peta, jak się sprzedajesz. A on chce, żebym oddał mu wszystko? Musisz nauczyć się szybko. Co szybko? Biegać? Skakać? Nie, nie, słuchajcie, nie, wiecie co, moi drodzy, ja już nie mam siły, naprawdę. Ja już i skakać szybko, latać, co latać? Nie! To jest jakaś zniewaga, naprawdę. E, wiecie co, moi drodzy, ja spadam, generalnie, ja spadam Sonicem, nie, dobra, ja spadam ogólnie. E, e, Miło było poznać, miło było poznać, to uważaj na siebie. Ej, dobra, słuchajcie, miło było poznać. Ja ogólnie będę leciał, moi drodzy, to, to się ma, moi drodzy, w ogóle co się działo? Czy wy to czajcie, że oni chcieli mnie kupować i sprzedawać sobie, jako Sonika, jako maskotkę? To jest, to jest za dużo po prostu, nie, ja już po prostu mam fajnego peta, moi drodzy, przynajmniej, mam trochę gemów, ale to była jakaś przesada. Elo, papa, siema i też, moi drodzy, pamiętajcie, że możecie też, moi drodzy, wbić do Rosta i do Mendiego, ale to jest jakaś masakra. Elo, papa.